Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty, a gdy weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, z martwych powstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei, Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa i wróciły od grobu, oznajmiły to wszystko jedenastu i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydawały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Moi drodzy, to już szesnasta katecheza różańcowa, którą przeżywamy w tym czasie, tak pięknie połączonym miesiąca różańcowego z miesiącem, w którym w sposób szczególny pragniemy oddać cześć Panu Jezusowi poprzez niepokalane serce Maryi, ale poprzez miesiąca, w którym w sposób szczególny w pamięci przywołujemy naszych bliskich, których przecież ciągle kochamy, o nich nie zapominamy. Oni żyją w naszej pamięci. Wierzymy i ufamy, że są, że są bezpieczni, że są w wieczności, że są właśnie ze zmartwychwstałym Chrystusem. Dzisiaj przeszliśmy, dokonał się taki ogromny dziejowy skok, również w tym, co, czego dokonywał Pan Jezus, kiedy podjął misję zbawczą rodzaju ludzkiego. Bo jak pamiętamy, pierwsze pięć tajemnic to jest przygotowanie tej zbawczej misji, zwiastowanie, zapowiedź, narodzenie Chrystusa, dzieciństwo Pana Jezusa, drugich pięć tajemnic, które nazywamy tajemnicami światła, które w sposób szczególny rozważamy od czasów pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego, To czas, w którym próbujemy medytować i uświadamiać sobie wielkość dzieła, które dokonał Jezus Chrystus przez trzy lata Jego publicznego nauczania. Kolejnych, kolejna część Różańca Świętego i tych rozważań tajemnic różańcowych to taka kondensacja w życiu Jezusa Chrystusa i Jego działalności. To Triduum Sacrum, to modlitwa w Ogrójcu, to biczowanie, cierniem koronowanie, niesienie krzyża i śmierć. Zatem ten moment niezwykle ważny, bo Pan Jezus przyszedł tutaj na ziemię, by właśnie ponieść za nas wszystkich śmierć na krzyżu, by oddać swoje życie za okup, jako okup za wielu, za nas wszystkich, którzy przyjmujemy Jego naukę i którzy jesteśmy zanurzeni w sakramencie Chrztu Świętego. I teraz dokonuje się właśnie ten dziejowy, transcendentny skok do zmartwychwstania, bo prawdę powiedziawszy, to co usłyszeliśmy w ostatnim zdaniu dzisiejszej Ewangelii, to dotyka również nas dzisiaj, kiedy, kiedy mówimy, kiedy mówimy o Panu Bogu, kiedy mówimy o, o sprawach związanych z religijnością na różnych spotkaniach, również za naszych czasów. To nie dotyka tylko tego, co się wydarzyło tam na Areopagu w przypadku Pawła Apostoła, to dotyka również nas tu i teraz. Kiedy zaczynamy mówić o zmartwychwstaniu, wielu ludzi młodych mówi: dobrze, to już my dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, umówimy się następnym razem. To tak bardzo właśnie przypomina tę, tę sytuację, kiedy Paweł z Tarsu dotarł do Aten, stanął tam w tym niezwykle ważnym miejscu, na którym zbierało się wielu mędrców, ale i też ogromne tłumy słuchało tych, którzy tam przy, przychodzili i, i wygłaszali różnego rodzaju roz, rozprawy i również on wtedy stanął i zaczął nauczać o Jezusie Chrystusie, o Ewangelii, o, o nowej, o dobrej nowinie. I słuchali go dotąd, dopóki nie zaczął tematu związanego ze zmartwychwstaniem. I wtedy usłyszał: innym razem cię posłuchamy. Czyli to było takie zlekceważenie. Nie chcemy cię, nie chcemy o tym słyszeć. I my również jesteśmy w pewnej części takimi potomkami tych Ateńczyków, którzy nie dopuszczają do swojego serca nawet myśli o tym, czym jest zmartwychwstanie. Mówiąc jeszcze inaczej, wśród nas, uczestniczących każdego dnia w mszy świętej, przychodzących do świątyni na mszę ze swoimi pociechami, z rodzinami, jest wielu sceptyków, którzy uważają, że to jest niemożliwe, żeby zmartwychwstanie było czymś prawdziwym. I teraz rodzi się pytanie, dobrze, to gdzie ty właściwie jesteś?
W co ty naprawdę wierzysz? Bo jeżeli Jezus nie zmartwychwstał, to to wszystko, co robimy, jest cyrkiem, jest daremne. Święty Paweł Apostoł powiedział to pięknie, nie tak dosadnie, jak to zrobiłem przed chwilą ja. Jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara, daremne jest nasze nauczanie. Dlatego wa- ważne jest, byśmy obudzili się, byśmy sobie tak postukali po naszej głowie i zapytali samych siebie, czy ja naprawdę przyjmuję wiarę w Jezusa Chrystusa i to zmartwychwstałego. Czy dołączam do grupy tych, którzy określili to, co usłyszeli od niewiast, jako czcze gadanie, jako babskie gadanie, bo to tak mniej więcej brzmi w oryginale. A przecież to nie było czcze gadanie, tylko było przekazem czystym, związanym właśnie z tym, czego oczekiwał Pan Jezus, kiedy spotkał się z Marią Magdaleną przy grobie, jak słyszymy w opisie innego ewangelisty. Co nakazali aniołowie, by przekazano, co nakazał Jezus, mówiąc: idź i powiedz Piotrowi, idź i powiedz uczniom, że czekam na nich w Galilei. Żaden z ewangelistów tak naprawdę nie zrelacjonował momentu zmartwychwstania Pana Jezusa. I w tych naszych rozważaniach, rozważaniach różańcowych odwołuje się już któryś kolejny raz do filmu Gibsona, do Pasji. Bowiem w Pasji jest taki moment takiego niezwykłego światła, który symbolizuje moment zmartwychwstania Pana Jezusa. Natomiast żaden z ewangelistów nie mógł się odnieść w sposób taki właśnie kronikarski do tego momentu, bo żaden z nich nie widział momentu zmartwychwstania Pana Jezusa. Tak jak mogli na podstawie świadectw i świadków opisać z dokładnością aptekarską, jak wyglądało biczowanie, jak wyglądało cierniem koronowanie, ukrzyżowanie i śmierć Jezusa, pogrzeb Jezusa. Tak niestety nie mogli tutaj nic więcej na temat zmartwychwstania napisać poza stwierdzeniem tych faktów, do których mogli się odnosić. Bowiem moment zmartwychwstania był, jest i na zawsze pozostanie tajemnicą naszej wiary. Tajemnicą naszej wiary. To jest taki probierz. Jeżeli nie wierzysz w zmartwychwstanie, to znaczy, że, że no masz problem ze swoją wiarą. To jest taki swoisty test. Jak robimy sobie testy teraz, szczególnie w okresie grypowo-covidowym, idziemy do apteki, kupujemy potrójny test, na który wskazuje nam, czy któreś, któraś z tych chorób występuje. I tutaj takim testem na naszą wiarę jest nasz, nasza wiara w zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
Ewangeliści zgodnie przekazują nam wydarzenie mające miejsce po zmartwychwstaniu. Opis męki pańskiej kończy się opowiadaniem o pogrzebie Jezusa. Kolejna perykopa przynosi nam, przenosi nas do pierwszego dnia tygodnia i to usłyszeliśmy przed chwilą właśnie w relacji Markowej, w relacji Łukaszowej, natomiast w bardzo podobny sposób relacjonują pozostali synoptyczni, synoptycy, ewangeliści Mateusz i Marek. Kiedy niewiasty przybyły do grobu, by namaścić ciało Pana Jezusa, zastają grób pusty. Wszystkie Ewangelie mówią o tym to samo. I to jest ten niemy świadek zmartwychwstania Chrystusa. Siostry i bracia, pokażmy sobie nawzajem, jeżeli szukamy prawdy o zmartwychwstaniu, o tym, że Jezus jest Bogiem, pokażmy, pokażmy, spróbujmy poszukać w całej historii rodzaju ludzkiego drugiego takiego przypadku, że grób po zmarłym jest grobem pustym. Bynajmniej nie dlatego, że został wykradziony, jak próbowali później dopisywać historię faryzeusze i saduceusze po to, żeby, żeby obronić własną teorię, ale pusty z powodu tego, że tego ciała tam nie ma. Ono z martwych powstało własną mocą. Nie w sposób cudowny, tak jak został wskrzeszony Łazarz, bo można odpowiedzieć, no właśnie, Łazarza nie ma. Ale Łazarz później stał się męczennikiem w Chrystusowym, w tej pierwszej wspólnocie Kościoła i został zamordowany dla Jezusa, za Jezusa. Poniósł śmierć i gdzieś tam jego grób jest, z pewnością. Jest, bo przecież są świąt- jest świątynia. Natomiast w przypadku Pana Jezusa ten grób jest pusty, ponieważ mocą własną Jezus z martwych powstał. Słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Jest to bardzo wymowne pytanie, które można byłoby powiedzieć in, innymi słowy tak. Dlaczego szukacie Jezusa w grobie? Czy nie pamiętacie już tego, co mówił, że będzie zabity? A to jest ciąg dalszy relacji, że po trzech dniach zmartwychwstanie? Jezus nie zapomniał przecież, Jezus nie zapowiedział, nie zapowiadał przecież tylko swojej męki i śmierci, ale też jak słyszymy w Ewangeliach, Pan Jezus zapowiedział bardzo wyraźnie, że zmartwychwstanie po trzech dniach. Problem polegał tylko w tym, że apostołowie nie rozumieli słowa zmartwychwstanie, nie wiedzieli, o co chodzi. Dlatego też, tak jak większość z nas, jeżeli nie rozumiemy, są wyjątki szczególne, które dopytują, a co to znaczy?
Takimi wyjątkami szczególnymi są choćby nasze dzieci, które nie rozumiejąc, pytają nas do skutku, aż zrozumieją, aż będą wiedziały, usłyszą odpowiedź. Natomiast apostołowie nie, nie zadawali Panu Jezusowi pytania, co to znaczy zmartwychwstać. Po prostu przeszli do porządku dziennego i później były tego efekty. Mieli problemy z wiarą, mieli problemy ze spotkaniem z Panem Jezusem, bo pamiętamy, co się działo. Siedzieli zamknięci w wieczerniku. Większość w obawie przed, o swoje życie. Niektórzy z nich uciekli z Jerozolimy. Pamiętamy, gdybyśmy dzisiaj czytali ciąg dalszy Ewangelii, usłyszelibyśmy piękny opis tych, o tych uczniach, którzy zdążali do Emaus, do których przyłączył się Pan Jezus zmartwychwstały, lecz oni go nie poznali. Nie uwierzyli słowom Jezusa, gdy jeszcze był z nimi. Nie przekonał ich także pusty grób i to jest niezwykle również dla nas takie symptomatyczne, kiedy rankiem ten pusty grób znalazły niewiasty. Pobiegły do Piotra i Jana i usłyszały właśnie takie, takie trochę pogardliwe stwierdzenie, że to jest czcze gadanie. Nie wierzcie im, to jest czcze gadanie. Ale Jan i Piotr mimo tego biegną do grobu, by, by się przekonać, co tam się naprawdę wydarzyło. Więcej, Tomasz przecież oświadczył jasno: nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, dopóki nie dotknę, dopóki nie włożę ręki w miejsce jego, jego rany i przebicia włócznią żołnierza, nie uwierzę. I nawet to pierwsze spotkanie ze zmartwychwstałym Panem Jezusem przecież widzimy i słyszymy i czytamy w Ewangeliach, że nie, nie były przepełnione radością, nie były przepełnione entuzjazmem. Pan zmartwychwstał, widzimy go w uwielbionym ciele, ale oni byli przestraszeni, oni byli przerażeni. Oni, im się wydawało, że są tak ogromnie przerażeni po tej, po tej traumie, że im Bóg odebrał rozum i widzą zjawę. Potrzebowali więc czasu, by uwierzyć, by zrozumieć tę niezwykłą tajemnicę, gdyż tak po ludzku mieli z tym ogromny problem. Postawa apostołów, moi drodzy, dokładnie odzwierciedla moją i twoją naturę. Człowiekowi łatwiej jest bowiem uwierzyć w coś, nie wiem, coś złego, co słyszymy w telewizji każdego dnia, niż nawet w to dobro, które się wokół nas dzieje.
Łatwiej nam jest uwierzyć w coś namacalnego, że to szkło jest szkłem, niż w coś, co wykracza poza nasze wyobrażenia. Prawda o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa staje się fundamentem naszej wiary, wiary chrześcijańskiej. Jezus żyje, jest jednorodzonym Synem swojego wszechmogącego Ojca. On jako pierwszy powstał mocą własną boską, powstał z martwych po to, aby zapowiedzieć to zmartwychwstanie w naszym życiu. I ta wiara powinna nas też czegoś nauczyć, czymś przepełnić, że tutaj rozpoczyna się nasze życie, ale ono się nigdy nie skończy. Życie Twoich wiernych, o Panie, zaczyna się, ale się nie skończy. I kiedy zakończy się dom ich doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie. To jest fragment prefacji, którą śpiewamy, którą modlimy się w chwili, kiedy odprowadzamy do, na miejsce wiecznego spoczynku naszych bliskich zmarłych. Fragment modlitwy przepełnionej ogromną nadzieją, że dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa my również zmartwychwstaniemy, że kiedyś wszyscy spotkamy się w niebie, jeżeli oczywiście na to niebo zasłużymy. Musimy o tym nieustannie pamiętać, a nade wszystko modlić się o dar myślenia takiego Bożego myślenia, abyśmy mieli szansę choćby w jakimś małym zakresie zrozumieć tę prawdę, że mamy udział w Jego zmartwychwstaniu, a przez to również udział w życiu wiecznym. Dlatego ta część Różańca Świętego nazywana chwalebną, już tą pokazującą nasze przyszłe życie, jest tak niezwykle ważna, tak bardzo przepełniona ogromem nadziei, byśmy nigdy nie zapomnieli, po co żyjemy, po co czasami niesiemy krzyż i ciężar swojego codziennego życia. Byśmy tego krzyża nie odrzucali, ale byśmy naśladowali Chrystusa, dla którego i w którym żyjemy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polećmy Bożemu miłosierdziu przez wstawiennictwo niepokalanego serca Matki Najświętszej, świętej pamięci zmarłych Zofię, Stanisława, Helenę, Kazimierz, Kazimiera, Kazimierza, Krystynę, Bronisława, Ludwika, Antoniego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święty Charbelu, Święty Ojcze Pio, Święty Janie Wianneju, wszyscy święci, święte Boże, Wszechmogący wieczny Boże, który rozciągasz swą władzę nad żywymi i nad umarłymi, który okazujesz miłosierdzie wszystkim ludziom, pokornie Cię dzisiaj prosimy.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
Aby ci, za których się dzisiaj modlimy, dostąpili w swej łaskawości odpuszczenia wszystkich swoich grzechów i obdarzeni radością życia wiecznego chwalili Ciebie bez końca przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bo
Bogu niech będą dzięki.
Zejdą zorze, ten spokojny, błogi czas, zanim się do snu położę, Matko, pobłogosław nas. Dobranoc, Maryjo, dobranoc, Maryjo. Gdy wieczorne zabrzmią dzwony, kiedy gwiazdek błyśnie rój, ja w modlitwie zatopiony hołd Ci, Matko, składam swój. Dobranoc, Maryjo, dobranoc, Maryjo. Kiedy się już noc rozściele z wszystkich nędznych świata stron, cierpień naszych łez tak wiele, Matko, nieś przed Boga tron. Dobranoc, Maryjo, dobranoc, Maryjo.